Cześć, tu twórca Tracker Camp. Atlatl miotacz oszczepów pojawił się jeszcze przed wynalezieniem łuku jako przedłużenie ludzkiego ramienia, by oszczepy posyłać na większą odległość, nadawać im większą prędkość oraz uzyskiwać lepsze skupienie. Ten tutaj wykonany, można powiedzieć, w najprostszej formie. Z prostego kawałka gałęzi, długość ponad sześćdziesiąt centymetrów. Stoper dla końcówki oszczepu wykonany przez bardzo krótkie przycięcie odrostu pod kątem około czterdziestu pięciu stopni. Uchwyt dla lepszej stabilności miotacza, wykonany z dwóch kawałków skóry i owijka z jutowej linki. I sam oszczep, te tutaj akurat wykonane z bambusa. Taki oszczep musi posiadać odpowiednią długość, średnicę, a co za tym idzie sprężystość, by w trakcie lotu poruszał się podobnie do strzały łuczniczej. Wpływa to na jego napęd, na stabilność oraz przyczynia się do lepszej penetracji. Opierzenie, tutaj wykonane z ptasich piór, jednak długie, sprężyste oszczepy nie muszą posiadać w ogóle opierzenia. Będą stabilne, będą w trakcie lotu poruszały się wtedy podobnie do oszczepu klasycznego. I groty, tutaj groty treningowe. Takich grotów można używać także do polowania na drobną zwierzynę. Groty w postaci wałków, zastrugane w stożek i włożone na wcisk w promień. Groty mogą być osadzone, można powiedzieć, na stałe, podobnie jak w przypadku strzały łuczniczej, bądź właśnie w podobnych wałkach. Takie wałki zastrugane także w stożek i włożone na wcisk w promień. I zobaczmy kilka rzutów do sztucznego celu. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnej części filmu. Najpierw dystans nieco ponad dziesięć metrów, następnie dystans około dwudziestu metrów.